Anna nie czuje się dobrze po rozmowie z matką. Niepokoi się też, bo nie może się dodzwonić do męża ani do córki.
A nie mówiłem, że u mnie będzie większy wycisk niż u trenera?
Gdzie byliście tyle czasu? Nie mogłam się do was dodzwonić.
Na boisku. Na boisku, przepraszam, wyciszyłem telefon.
Słyszałam, że wypisałeś Malwinę z treningów.
Tak, bo teraz będzie trenować ze mną. Lepiej na tym wyjdzie.
I ty się na to zgodziłaś?
Tata powiedział, że jak wypiszę się z drużyny, to kupi mi laptopa.
Co takiego? Co za jakieś przekupstwo?
Anka, daj spokój. Jakie przekupstwo. Przyda się jej do szkoły.
Dzwoniła do ciebie mama Zosi?
Nie dzwoniła, ale ją spotkałam. Wiem o imprezie i powiedziałam, że na niej będziesz.
Super, do rana chcemy oglądać filmy.
E, przepraszam, jaka impreza?
Urodziny Zośki w przyszły piątek z nocowaniem. Już nawet wiem, co jej kupię. Mamo, pojedziemy jutro na zakupy?
Pojedziemy.
Ale dlaczego chcesz iść do koleżanki na noc?
Tato, ty wiesz, co to jest piżama party albo nocny maraton filmowy?
Nie chcę, żebyś spędzała noc poza domem. Poza tym y, planowałem w przyszły weekend wycieczkę. Może Praga?
Lubię z wami spędzać czas, no ale sorry, urodzin Zośki nie odpuszczę, to moja najlepsza przyjaciółka.
No dobrze, skoro tak, to mogę cię odebrać o jakiejś ludzkiej porze. dwudziesta druga, dwudziesta trzecia.
Ale impreza zaczyna się dopiero o dwudziestej.
Ja nie wiem, kto to wymyślił. Gdyby się zaczynała o siedemnastej, to o dwudziestej drugiej byłybyście już wybawione. Może porozmawiasz z tą kobietą, żeby to przemyślała.
Z nikim nie będę rozmawiać. Nocowanki to normalna sprawa dla trzynastolatek. Zresztą dla siedmiu i ośmiolatek też.
Bzdura! Dziecko przynajmniej do osiemnastego roku życia powinno spać w domu.
Jak nie pozwolisz mi iść na te urodziny, to przestanę się uczyć.
A przepraszam, co to za szantaż?
Spokojnie. Ja też uważam, że nie masz prawa zabraniać Malwinie tego wyjścia.
Jestem jej ojcem.
I żeby było jasne, nie pójdziesz tam ze mną i nie będziesz spał na podłodze przed drzwiami. I tak się już ze mnie w szkole śmieją, że mam ogon.
Zachowujesz się jak nienormalny.
Anka, żyjemy w złym świecie. Wszędzie są źli ludzie. Czy ty tego nie widzisz?
Widzę trzynastolatkę, która chce spędzić noc z koleżankami. Nie w kasynie, nie w nocnym klubie, nie w lesie, tylko w domu. Jeśli nie przestaniesz popadać w obłęd, zabieram Malwinę i przeprowadzam się z nią do mamy. Jak można izolować własne dziecko od przyjaciół? W dzisiejszych czasach przyjaźń jest towarem deficytowym i Malwina ma wielkie szczęście, że znalazła bliskie osoby wśród rówieśników. Nie pozwolę, żeby paranoje Andrzeja to zniszczyły.
Nocowanka. Od zawsze uważam, że to durny wynalazek. Co daje dzieciakom wspólne spanie, skoro przecież jak śpią, to nie spędzają czasu razem? Malwina może być u Zosi do dwudziestej trzeciej, a potem mogę ją tam zawieźć z powrotem nawet o ósmej rano. Ale noc ma spędzić w domu.